Ty, jak przysiadł fajnie.
Mhm.
Ale fajne. Słucha, nie?
Mhm. Jak
Myślę, że przywitamy te kaczki brawami, nie? Skoro już wyszły. Widzicie, mają w oczach tylko jedno pragnienie, wydostać się stąd. A my te pragnienie przekreślamy. Uwaga.
O!
Cicho, teraz ty. Ale koordynuje dzieci, o.
Aż wiedział, z której strony, nie?
No. Ojej.
Brawo!
Cicho. Fighting wyglądają.
Patrz ile. Brawo! Tam mostek.
Kółka takie większe robi, nie?
No, a jak?
A taki dystans trzyma od nich, nie?
Mhm. No, żeby nie przestraszyć.
No, taki dystans. A, pomyliłeś się. Dawaj, dawaj, dawaj.
Brawo! <laughs> Ja pierniczę.
Fajny dystans trzyma.
A człowieka się nie boją, ale boją się psa.
Patrz, jak je trzyma.
Teraz będzie slalom między tymi pachołkami.
A slalom między tymi białymi tymi.
Tak.
Dobrze.
Brawo! <laughs> To zaraz ryknie.
Roy, lie down.
Aha, jeszcze.
Stand by off.
Teraz do zagrody.
Do zagrody. Znaczy do.
No i teraz pozostała nam zagroda.
A to już niebieskie jest.
Ta pomarańczowa, tamta zagroda dalej. Potem będzie tunel.
Steady, Roy, steady, steady. Lie down, Roy.
Tunel będzie dla owiec?
Roy.
No.
Chodź tutaj, Roy, chodź tutaj.
Tunel będzie dla owiec?
Jak widzicie Państwo, prędkość Roya dorównuje prędkości kaczek, czyli jest to dwukrotna prędkość światła. Niektórzy się śmiali kiedyś, że Roy to nawet jak leży, to biegnie i rzeczywiście po nim to widać. To co, wyciągniemy te kaczki z tej zagrody i spróbujemy je wmanewrować w ten tunel. Jakże pięknie tutaj przystrojony. W ostatniej chwili, specjalnie dla Państwa. Tak, aby było ciekawie, zobaczymy, czy się uda. Kaczki gotowe? Gotowe. Roy też? A Państwo gotowi? To zaczynamy. Three off. Stay that. Roy, stay that.
Mhm. No ta komenda nauczył po prostu psa.
Roy tutaj zrobił falstart, bo my wcale nie z tej strony chcieliśmy te kaczki tutaj wcisnąć. Roy, lie down, przestań. Roy, przestań. Lie down.
Patrz, jak dystans trzyma, nie?
Mhm.
Się chowa za płotkiem. Mhm. Widzicie to? Prosta. On też trochę ułatwia samemu.
Brawo! <laughs>
No proszę Państwa, ja nie wiem, po co ja tutaj jestem w ogóle potrzebny. W zeszłym roku miałem taki pokaz w Kielcach. Zacząłem coś tam gadać przez ten mikrofon, zeszło mi 10 minut, obróciłem się, ludzie cały czas klaskali, myślałem, że mi. A obróciłem się, a mój pies Gremi właśnie kończył ostatnią przeszkodę i zostało mi zamknięcie owiec w koszarze. To co? Ja chowam w tej chwili tutaj te kaczki. Jeżeli Państwo nie mają dosyć, to zapraszam na 15:45 lub też pół godziny później, w zależności od tego, jaka tutaj będzie dynamika wydarzeń. I będzie też na co popatrzeć, zapewniam, bo będą owce. W tej chwili chowamy kaczuszki, to jest nasze ostatnie zadanie, przynajmniej Roya. Jeszcze proszę nie klaskać, jeszcze nie, bo może się coś nie udać. Nie wolno zapeszać.
Roy, lie down. Roy, lie down. Lie down, Roy.
No, uciekła.
Lie down, Roy, lie down. Lie down.
Ale fajnie.
I dziękuję Państwu pięknie za uwagę, dziękuję pięknie za te brawa. Jestem z Was naprawdę bardzo dumny, że tu przyszliście, pomimo tego, że pogoda niepewna.